Dzień dobry. Chciałabym Państwa zaprosić do zapoznania się z wyjątkową ofertą inwestycyjną. Mamy do zaoferowania tradycyjnego polskiego producenta szklanych bombek ręcznie malowanych. Zakłady tego rodzaju zmieniają właściciela raz na kilkanaście lat. Dlaczego warto zainwestować w tą firmę? Firma posiada bardzo szerokie kontakty w dużych, cenionych domach handlowych na całym świecie, a podobne produkty wiszą nawet na choinkach w Białym Domu. Co więcej, firma ma bardzo wysoko rozwinięte usługi turystyczne i tysiące odwi- rocznie odwiedzających zakład. E, mają też bardzo cenionych i wyszkolonych projektantów i pracowników. Mają aż dwadzieścia tysięcy własnych wzorów i setki bestsellerów. Zakup tej firmy to nie tylko pozyskanie dodatkowych form i miejsca zysku, ale także doskonała wizytówka wizerunkowa dla nowego inwestora. Możliwość pozyskania nowych kontaktów, nowych kanałów sprzedaży za granicą. Nie przegap takiej okazji. Zainwestuj w firmę, która odniosła wielki sukces na amerykańskim rynku i która będzie doskonale nadawała się do wyskalowania. Zapraszam do kontaktu.